Akumulatorowe lampy LED PROLINE 66186 i 66187. Akumulatorowe lampy LED PROLINE 66186 i 66187 wyróżniają się składaną konstrukcją. W postaci złożonej zajmują bardzo mało miejsca i łatwo je transportować lub przechowywać. Wytrzymała metalowa konstrukcja obudowy lamp czyni je odpornymi na działanie rozbryzgów wody z każdego kierunku oraz chroni przed przypadkowym uszkodzeniem. W czasie pracy w lampach LED możemy precyzyjnie regulować ustawienie części emitującej światło i kierować je do wybranego miejsca. W lampie 66186 zastosowano diody LED SMD emitujący strumień świetlny 600 lumenów, zaś w modelu 66187 1200 lumenów. Moc świetlną możemy przyciskami regulować dwustopniowo, na 50 i na 100%. Prezentowane akumulatorowe lampy LED to ciekawe i godne polecenia rozwiązanie nie tylko dla branży budowlanej, ale dla wszystkich, którzy pracują w warunkach niedostatecznej widoczności. Źródłem energii w lampach są akumulatory o pojemności 2,6 lub 5,2 Ah, które ładuje się kompaktową ładowarką.